tvpodkarpacie.pl.
I rozpoczęła się rywalizacja. Sprint Rysia, 6 kilometrów. Rywalizujących, zobaczmy, towarzyszy grupie ubranych w ładne pomarańczowe koszulki.
250 biegaczy z różnych zakątków Polski wzięło udział w trzeciej edycji Bieszczadzkiego Weekendu Biegowego Rysia w Polańczyku. Jest to jedna z największych corocznych imprez sportowych w regionie.
Oprócz tego, że dbamy o rekreację, to też chcemy dbać o sport i chcemy być liderem takiego sportu masowego. Między innymi ta organizacja tej imprezy, bo też nie tylko Ryś, ale i inne imprezy, które Swimrun Poland, prawda, czy inne imprezy, które organizowaliśmy. Ryś jest naszą imprezą gminną, więc cieszymy się z tego bardzo, że on co roku się rozrasta. W tym roku musieliśmy listę uczestników zamknąć na tej liczbie, o której Pan wspomniał.
Jestem ogromnie szczęśliwy, że udało się skompletować listy uczestników, zawodników i mamy praktycznie na każdym z trzech dystansów pełne składy, czyli po 250 zawodników. Nasz bieg i w ogóle weekend jest wyjątkowy, ponieważ składa się z trzech biegów, a medal to jest tak zwana układanka z trzech dystansów. Po ukończeniu każdego z nich, czyli na 6 km, na 13 km oraz jutro takie zwieńczenie, czyli bieszczadzki półmaraton Rysia 23 km. Każdy, kto ukończy te trzy oto biegi, będzie miał medal, który składa się w całość tych trzech elementów.
Impreza sportowa ma na celu propagowanie zdrowego stylu życia oraz aktywnego spędzania wolnego czasu, co przekłada się na wydłużenie sezonu turystycznego w gminie Solina.
Gmina Solina to są ogromne możliwości, jeżeli chodzi o rozwój, o potencjał, który posiada i tu tylko należało ten potencjał jakby obudzić, uruchomić. Cieszę się, że udało nam się to w jakiś sposób zrobić. Jest jeszcze wiele do zrobienia, ale ta inwestycja linowa, kolej gondolowa czy park tematyczny, one dopiero nakręcą Solinę, dopiero ją uruchomią, ten potencjał zostanie uwidoczniony.
Poza oczywiście tym głównym naszym priorytetem jakby promowanie zdrowego trybu życia i promowanie sportu nad Bieszczadzkim Morzem w gminie Solina, to oczywiście też wydłużenie sezonu turystycznego, ponieważ nie ukrywajmy, że dzisiaj to nie tylko zawodnicy wspólnie tutaj się świetnie bawią, ale przecież przyjechali z rodzinami, gdzieś muszą przenocować, gdzieś muszą zjeść. Ma to jak najbardziej przełożenie na to, że ten sezon turystyczny w Polańczyku i w gminie Solina się wydłuża.
Uczestnicy zawodów byli wprost zachwyceni zarówno organizacją biegu, przygotowanymi trasami, jak również pięknymi krajobrazami.
2 lata temu biegł tutaj mój mąż z przyjaciółmi i stwierdził, że to świetny pomysł, żebyśmy przyjechali tutaj razem.
Jestem zachwycona. Piękna pogoda, wspaniała trasa, bardzo trudna, wymagająca, ale ten medal na samym końcu naprawdę rekompensuje wszystko, także polecam wszystkim cudowne widoki, czego chcieć więcej. Ja biegam na pewno dla zdrowia, dla utrzymania dobrej kondycji, ale też żeby pokazać dzieciom dobrą sportową drogę.
Wybieraliśmy się w ubiegłym roku, ale niestety się nie udało, ponieważ była pandemia, ale w tym roku się udało. Jesteśmy z mężem i ze znajomymi, jesteśmy bardzo zadowoleni, jest super. Pogoda jest cudowna po prostu, jest tak uroczo, jest wyjątkowo piękna jesień i no, bieganie w takiej aurze jest po prostu cudowne. Wynik sportowy to jest drugorzędny, także liczy się aktywność. Jak się ma siedzącą pracę, to jest po prostu, trzeba się ruszać.
Piękna pogoda, bo takiej jesieni jak tutaj w Bieszczadach nie zobaczy się nigdzie, chyba bardziej na wschód. I pogoda jeszcze jest taka, że nie jest deszczowo, nie ma mrozu, super do biegania. Nie za bardzo można zobaczyć w czasie biegu tych pięknych kolorów, bo trzeba bardzo zwracać uwagę pod nogi, aby coś tam niespodzianki nie spotkać typu korzeń, kamień, ale po biegu jest czas, żeby pójść poglądać te piękne okolice.
Najwięcej to w Polsce to lubię Solino tutaj przyjeżdżać, mam tu dużo kolegów na łódkach, tam po wspinaczkach, po motorach, po wszystkim, jest taki ekstremalnym zawodnikiem w wszystkich takich imprezach i bardzo mnie się to podoba, bo właśnie taka impreza już, po tej imprezie już się robi zimno, już nigdzie nie chcesz tak się dużo wyłazić i się gotujesz do następnego sezonu. To właśnie to jest Rysia Trail, zabiegi Rysia, to jest, dla mnie to jest koniec sezonu i to jest najlepsze.
Gwiazdą na trasie, ale także na scenie podczas wieczornej imprezy był znany muzyk Jacek "Mezo" Mejer.
Za dzieciaka grałem w piłkę, grałem w klubie nawet 7 lat w Lechu Poznań, bo jestem z Poznania, więc zawsze ta piłka nożna gdzieś była. W pewnym momencie muzyka przejęła inicjatywę i ten sport gdzieś tam odkopałem. Grałem w piłkę, grałem w tenisa, do dzisiaj gram w tenisa, no ale po 30 miałem taki duży zew, który mnie przywołał do biegów. Co prawda pierwszy maraton zrobiłem w wieku 20 lat, ale to był taki typowy partyzant, jednorazowy strzał, a potem zacząłem trenować tak metodycznie. No najpierw miałem cel ambitny, wydawało mi się, i taki ostateczny, złamać trójkę w maratonie. Udało mi się dosyć szybko to osiągnąć i schodziłem jeszcze do 2:48 i na tym wyniku się zatrzymałem. Jestem z niego bardzo dumny, chociaż miałem ambicje jeszcze większe, ale to mnie <clears throat> do biegania przekonało. No a to już potem się zamieniło w jakąś taką przygodę też i środowisko biegowe mi się bardzo podoba i taka turystyka biegowa i to, że mogę łączyć muzykę ze sportem, to znaczy zdarza mi się właśnie grać na imprezach sportowych, gdzie i występuję jako sportowiec, amator i gdzieś tam wieczorem sobie rozrywkowo bardziej podchodzimy do tematu. A ja się też bardzo cieszę, bo nagrałem jedną płytę taką bardzo, bardzo sportową, bardzo biegową i najbardziej doceniam to, jak do mnie podchodzą biegacze, nawet z takim stażem krótkim, z długim, różne są to sytuacje, ale ktoś mówi, trenowałem przy twojej muzyce albo biegłem maraton przy twojej muzyce, no to jest dla mnie <clears throat> Takie spełnienie, że osiągnąłem to, co chciałem, czyli zrobiłem płytę jako muzyk oczywiście, ale dla sportowców, dla biegaczy, amatorów i oni to też czują, mimo że każdy z nas ma trochę inne cele, inne ambicje i inne tam motywacje.
Niekwestionowanym zwycięzcą klasyfikacji generalnej okazał się Damian Dziewiński z Sanoka, dominując starty na 13 i 6 km, a w półmaratonie zajmując drugą lokatę z minimalną stratą do zwycięzcy. Na drugim miejscu w generalce uplasował się Szymon Szmist ze Szczepańcowej. Podium uzupełnił Kamil Motyka z Jarosławia.
tvpodkarpacie.pl.